Dobry wieczór. Coś się... Coś się Szkoda szczepić ryja, naprawdę.
Okej, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, jest to już jak zwykle pack opening, cotygodniowy praktycznie, jeżeli tylko się da, to robię pack opening właśnie z fut Champions. Wybaczcie, jeżeli mój głos może być czasami troszeczkę zamulający, ale nie spałem od trzydziestu godzin. Nie pytajcie dlaczego, po prostu tak się stało. W każdym razie najważniejsze jest to, że mamy paczki za Golda jeden mojego jak zwykle oraz Elitę jeden od Krzysia, który zrobił dwadzieścia dziewięć jeden bilans, także możecie mu napisać pod filmem gratulacje, zrobiłeś dwadzieścia dziewięć jeden, jesteś super, chciałbym być taki jak ty. No i okej, no po prostu odbieramy te nagrody. Jest nawet fajny Team of the Week, z tego co pamiętam jest Suarez, jest Fabinho na S O i w sumie nie pamiętam, co było dalej, także no w każdym razie zostaniemy dwóch piłkarzy czerwonych, dwie paczki za sto koła oraz pięćdziesiąt tysięcy monet, także na pewno bardzo mi się to przyda, więc po prostu lecimy od razu do tych pików. No i spójrzmy, mam nadzieję, że to będzie ktoś grywalny, ktoś by mi się, ktoś, kto by mi się przydał do składu, to byłoby naprawdę super. Jezus Maria, no dobra. Da Silva ma największy rating, no jak tak to będzie wyglądało, to będzie naprawdę nieciekawie. No dobra, także ostatni pik za Golda jeden i zobaczmy, co tu będziemy mieli ciekawego, to ja pier-, to jest jakiś żart jej, naprawdę, to jest...
Dianiny.
Co, co, co ja mam z tymi kartami zrobić? To nawet się na przepalenie nie nadaje, bo to aż nie warto przepalać, bo to jest aż wstyd przepalać takie karty. Mam nadzieję, że w tych paczkach za sto coś będzie, bo jak nie, to będę bardzo zły. Oczywiście liczymy na walkout, no nic innego mnie w sumie nie interesuje i nie ma walkoutu, no bo w sumie jak żeby inaczej, ostatnio na tym moim koncie w ogóle nie ma walkoutów.
Nie ma!
Nie ma jak... Ja pierdolę w ogóle, nie, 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 to się w ogóle nie dzieje. No i ostatnia paczka i to było na tyle tak naprawdę, więc no mam nadzieję, że jednak się zlituje nade mną, da mi walkout, no naprawdę nie obraziłbym, nie, no oczywiście nie ma walkoutu, no to jest niebywałe, to jest po prostu niebywałe, mamy ekrany, to nie będzie nikt dobry, bo to będzie <laughs> Martinez. Jaki to ma sens? Jaki ma sens wbijanie Golda jeden, kiedy mam takie coś w paczkach? I jeszcze w pikach, w pikach to już w ogóle to była coś pięknego, nie? Naprawdę, wspaniałe rzeczy dostaję w tych paczkach. No jak sam widzieliście, te moje piki, które widzieliście przed chwilą, były zdecydowanie najgorsze w historii kiedykolwiek, więc mam nadzieję, że chociaż u Krzysia będzie lepiej. Tak jak mówiłem, zrobił bilans dwadzieścia dziewięć jeden, mało zabrakło do top sto tak naprawdę. No i zobaczymy, czy u niego będzie szczęśliwy z tymi pikami, bo naprawdę to, co było u mnie, to jest po prostu nadal do mnie to nie dochodzi, więc no dobra, po prostu przejdźmy do pierwszego piku i czy u niego będzie lepiej, zobaczmy, czy będzie coś lepszego. Juan Fran, no jest to troszeczkę lepiej, no pod zgranie dla jakiegoś Griezmanna czy kogokolwiek byłby spoko, więc no niech będzie ten Juan Fran, no w sumie jest najlepszy z tych wszystkich pików. Przejdźmy do piku numer trzy, nie wiem, czy coś to w ogóle zmieni, ale spróbujmy, może się tam kryje jakiś Fabinho, może jakiś Suarez, może...
Lol, ale padaka.
Niebywałe, co się dzieje z tymi pikami, z tymi paczkami. Ostatni pik przed nami z Elity jeden, za bilans dwadzieścia dziewięć jeden i co nam da E A? E A nam da... Nie, to jest niesamowite przecież, naprawdę. Wasze oczy właśnie widzą największy scam w historii pików. Serio, to jest... Team of the Week może nie jest jakiś specjalnie dobre, ale chociaż jakiś Draxler, jakiś Pepe, no przecież on miał prawie takie same piki jak ja, tylko z tym wyjątkiem, że ma Juan Frana, który jest nawet grywalny. Z tych wszystkich kart najbardziej grywalny jest Juan Fran. Za Elite jeden, za bilans dwadzieścia dziewięć jeden. Pozostawiam was z tym do refleksji, lecimy do paczek, bo to jest... Także klasycznie mamy też paczki za Division Rivals, co prawda dwie, no ale zobaczmy. Pierwsza paczka za trzydzieści pięć ka. Czy u Krzysia będzie walkout, to się zaraz okaże. Na pewno nie w tej paczce.
I czy będą ekrany? Chyba będą ekrany w tej paczce. Otóż to i może to jakiś Van Dijk? Nie, Francja L P to będzie Coman. Kingsley Coman? Nie, a Ribery osiem pięć to nawet lepiej. Paczka za pięćdziesiąt tysięcy końców, czyli tak jakby połowa paczki za sto tysięcy końców. I czy może tym razem zobaczymy walkout? Nie zobaczymy walkoutu, ale zobaczymy ekrany, których może będzie ktoś dobry. Anglia to raczej nie będzie dobrego. Sterling to znowu osiem pięć, znowu karta osiem pięć. Także powiem wam, że no, jeśli chodzi o ekrany, to nie ma tragedii, bo serio, te karty osiem pięć coś teraz chyba kosztują. No i dobra, lecimy do dwóch paczek za sto tysięcy końców. No u mnie, jak sam pamiętacie, nie było nawet raz ekranu. Czy się stanie walkout? Nie ma walkoutu. Dajcie mi znać, czy u was jest tak samo z tym dropem, bo to jest niemożliwe, żeby tak słabo drop siadał. Aż się Fortnite zainstalował. A czy będzie paczka z walkoutem? Jest walkout, także mamy walkout. Jest to karta zwykła i kto to będzie? Francja, bramkarz to będzie Hugo Lloris, także no karta osiemdziesiąt osiem chyba, tak, osiem osiem, także ma, jest ten walkout, no tyle, tyle mogę dać Krzysiowi, no jest ten walkout, także no, on przynajmniej ma walkout, ja nie miałem w ogóle, więc no tak to wygląda. No i okej, słuchajcie, ostatnie dwie paczki z trzema informami, no tutaj fajnie byłoby zobaczyć walkout. Jak jest walkout, to chyba jest dobrze, chociaż nie jestem pewien, no ale dobra, zobaczymy, po prostu zobaczymy, nie będę przedłużał. Zobaczmy, pierwsza paczka z informami. Jest walkout, także jest już dobrze, jest bardzo dobrze, bo jest walkout. Czy to jest gwarancja tego, że to będzie coś dobrego? Hiszpania, P S to jest Pedro, no. Karta osiemdziesiąt cztery, więc no jest to walkout, ale no kurczę, Pedro to... No niby walkout, ale to nie jest to, no bądźmy szczerzy, to nie jest to. Ostatnia paczka przed nami, mam nadzieję, że chociaż tutaj jakiś Fabinho wpadnie, no byłoby naprawdę spoko. I nie ma walkoutu, więc te dzisiejsze paczki były... Nie wiem, jak nazwać te paczki, naprawdę, to była istna tragedia. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, czy u was było tak samo źle, bo naprawdę wbijać Elitę jeden, mieć bilans dwadzieścia dziewięć jeden i mieć takie paczki... No to nie jest normalne, naprawdę, to nie jest normalne. No i okej, słuchajcie, to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się wszystko spodobało. Zostawcie łapkę w górę pod tym materiałem, zasubskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco. Ja idę spać, także dobranoc, trzymajcie się, do usłyszenia. No i na razie.
Phone, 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 said she love me, I said oh, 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 but I'm never coming home, home, home. Bitch, you love me on my own, oh, oh.